Piąty dzień czerwca 1944 roku. Anglicy polują od samego rana. Zza lasów wyskakują smukłe maszyny, biorą przeszkody jak konie, wyją i znikają. To głośniejszy, to cichszy ryk silników jest jak naszczekiwanie. O 10 rano leżałem w lasku koło dworca. Zajechała lokomotywa po jakiś transport. Kilka wagonów towarowych, nie wiem z czym. I już ją zoczyli. Polatali wokoło, żeby ludzie mieli czas odejść i potem przeszyli ją artystycznie. Dwa ściegi, para wspaniale syknęła i po herbacie. Maszynista szalał z zachwytu. Jakże radosne jest to niszczenie. Sam łapię się na tym, że lokomotywę lub cokolwiek innego na chodzie uważam za skandal i obrazę boską. Zazdroszczę tym lotnikom. Ciągle ma się tylko w głowie wyrazy w rodzaju w pył, w proszek, na mączkę, w drebiezgi, aż skry lecą. Po wczorajszym słonecznym dniu przyszedł dziś deszcz. Leżę na łóżku i z przyjemnością wsłuchuję się w monotonny plusk i dzwonienie rynien. Piję łapczywie wodę razem z roślinami. Szósty dzień czerwca 1944 roku. Wyjechałem koło 10:00, wypchany słoniną, jajkami, masłem i kiełbasą. Pogoda mieszana. Słońce, wiatr, chmury, przelotne ulewy i zimno. I znowu chwila słońca. Zmieniłem trasę. Muy, Beme, Paryż. Na głównych drogach mogłoby być za ciepło. Znowu latają z samego rana całymi sforami. Droga górzysta, śliczna. Wielkie lasy olbrzymich grabów, płytkie doliny są jak ogrody. Mam ochotę zacząć oganiać się od tych samolotów, jak od komarów. Wydaje się, że mnie za chwilę obsiądą. W Beme przeprawiam się przez Oise łodzią, bo wczoraj zbombardowali wszystkie mosty. Przy brzegach pływają zdechłe ryby. Mój przewoźnik mówi mi, że po wczorajszym bombardowaniu mostu kolejowego wyłowili przeszło 500 kilogramów ryb. <laughs> Dziś całe Beme jadło na obiad ryby.
Nastrój jest dziwny. Gdy w małych miasteczkach pytam o drogę, ludzie odpowiadają mi jakoś tajemniczo i podejrzliwie, oglądając od stóp do głowy. Grupki Niemców, po trzech, po czterech, stoją na rozstajach dróg i czekają na samochody. Hesse łapie mnie ulewa i wchodzę do przydrożnego bistra. Jakaś starucha daje mi przesłodki aperitif na sacharynie i oświadcza, że wobec tych wypadków trzeba uważać, do kogo się mówi. Nie rozumiem, ale mówię, o, oui, oui. Częstuję ją chlebem z salcesonem. Odwdzięcza mi się kieliszkiem koniaku. Jadę dalej. Wpadam do Paryża po czwartej. Przy Porte de la Chapelle alarm. Ktoś przechodząc obok mówi, to już ósmy dzisiaj. Rekord. Za chwilę odgwizdują. Na bulwar Magenta zbiegowisko. Niemiecki autobus zderzył się z cywilną ciężarówką i wywrócił ją. Wygląda jak przewrócony na wznak chrabąszcz. Znowu alarm. Dławią się, czkają syreny. Siadam na ławce i palę. Około 5:00 jestem w domu. Byłam niespokojna o ciebie. Dlaczego? Jak to nie wiesz? Wylądowali. Czekam na prąd, żeby móc włączyć radio. Dopiero około 8:00. 11 000 samolotów, szybowce transportowe, spadochroniarze, 4000 okrętów, nie licząc barek. Są, są, biją się w Normandii od Cherbourga aż po Deauville. A słowo ciałem się stało.
8 czerwca 1944 roku. Anglicy wzięli Bayeux i poszczególne przyczółki połączyły się, tworząc jednolity front o długości 80 km i głębokości 10 km. Ciągle lądują nowe siły. W Paryżu spokój. Życie płynie normalnie, bombardują wokoło Paryża i na prowincji. Zanudzam się, czytając La crise de la conscience européenne Paula Hazarda. 10 czerwca 1944 roku. W nagrodę za spokojne zachowanie się ludności Oberbefehlshaber i komendant Paryża przedłużył godzinę policyjną do 1:00 w nocy, aby umożliwić ludności chodzenie do kina. Kina zaczynają się późno z powodu późnego włączania prądu. Z żywnością zaczyna być ciężko. Przed piekarniami ogonki po chleb. Zbudowali już 2 lotniska w Normandii. Idą.
11 czerwca 1944 roku. Spokojnie. Tylko dziś dopiero koło 8 rano zdjęto z kolumny na plac Bastille chorągiewki angielską, amerykańską i sowiecką. Wczoraj policja skonfiskowała u jakiegoś kupca na bulwarach cały zapas chorągiewek angielskich i amerykańskich. Był tego pełny samochód ciężarowy, pewnie jakiś kolaboracjonista. Siedzieliśmy cały dzień w domu. Próbuję czytać, ale mi to nie idzie. Takie czytanie jest wbijaniem gwoździ w sęk. Mam ostatnio straszliwe sęki w myślach. Wieczorem wpadł Robert bardzo zdenerwowany, bo stracił kontakt z rodziną w Nioch. Wiele artykułów o Polsce w prasie amerykańskiej w związku z wizytą Mikołajczyka u Roosevelta. Pani Roosevelt napisała nawet artykuł o Polsce, opublikowany przez paręset dzienników. Biedna ta Polska. Podobno Mrs. Roosevelt nie wystąpiła w stroju krakowskim. Całe szczęście, bo wtedy wszyscy powiedzieliby, że wszystko załatwione i że wszystko w porządku. 12 czerwca 1944 roku. 4 lata temu, 12 czerwca, schowany wśród opon na samochodzie ciężarowym, uciekałem z Paryża. Był taki sam ciepły dzień, a z daleka słychać było głuche dudnienie artylerii. Niemcy przechodzili Sekwanę. Tłumy ludzi szły na południe po drogach, które były za wąskie. A dziś już 4 alarmy, pomrukują z daleka serię bomb, w czystym błękicie brzęczą samoloty. I ani jednej maszyny niemieckiej. Czuję, jestem prawie przekonany, że są to najładniejsze momenty tej wojny. Koło 4:00 byłem w Ministerstwie Pracy porozmawiać z kierownikiem Wydziału Etranżerów. Lubię go bardzo. Wysoki, szczupły, subtelny. Kocha Prousta i sam w sobie ma coś proustowskiego. W chłodnym pokoju, przysłoniętym portierami, stały na jego biurku rozkwitłe piwonie, olbrzymie, rozchylone i pachnące. Ten bukiet kwiatów przerzucił mnie nagle w jakąś inną epokę, może właśnie à la recherche du temps perdu. Powiedziałem mu, te kwiaty i pan są dla mnie jakby jakąś całością. Uśmiechnął się i zrozumiał, co chciałem mu przez to powiedzieć. Rozmawialiśmy o ostatnich wydarzeniach, potem o Maeterlincku. Opowiedziałem mu o korespondencji Flauberta, co pchnęło nas w rozmowę o Maupassancie. Zgodziliśmy się obydwaj, że jest coś w Maupassancie, co tak bardzo odpowiada nam właśnie dzisiaj. Styl? Utajona bezlitosność? Nie wiem. W oczach mam ciągle pęk piwoni i czuję ich zapach uderzający falami.
Wychodzimy razem na zalaną słońcem Rue de Vaugirard. Mówi mi, że Antygona Anilla jest świetna i radzi mi pójść zobaczyć to przedstawienie. I nagle zatrzymuje się. Monsieur, o 200 kilometrów stąd toczy się potworna walka. Tak, życie jest przedziwne. Żegnamy się. Wsiadam na rower i jadę do domu. Czasem przemknie rozsłonecznioną ulicą samochód niemiecki, umajony zielenią. Trudniej go dostrzec tam, na drogach, nad którymi warczą uparcie tylko alianckie samoloty. Nosił wilk razy kilka. Na Saint-Germain siadam na tarasie kawiarni. Migają w słońcu rowery i kolorowe plamy ładnych kobiet. W ciepłe dni wszystkie kobiety są jakby otwarte jak kwiaty. A może tylko są to resztki wrażenia, bo w oczach mam ciągle bukiet piwonii. Amerykanie zajęli Carentan.
13 czerwca 1944 roku. W nocy też ciągłe alarmy. Cały Paryż jest trochę śpiący i niewyspany. Ludzie drzemią, jadąc metrem. Zaczyna być głodno, nawet jarzyn brak. Mówią, że w przyszłym miesiącu nie wydadzą już kartek na chleb i będzie zapisywanie się u piekarzy. Nie znoszę piekarzy. Teraz zaczynają się już zachowywać tak, jakby oni dawali chleb. Ma się wrażenie, że oni są rządem. Rząd piekarzy. To byłoby chyba straszne. Po słonecznym dniu wczoraj, dziś jest znowu pochmurno. Ludzie martwią się, bo to utrudnia działania lotnicze. Z drugiej strony Francuzi zaczynają już wygadywać i szemrać, bo jak Anglicy przyjdą, to zrujnują ich gospodarczo. Teraz już lądują z fałszywymi frankami, a potem będą tylko wyzyskiwać, a tarati, a tirititi, a turututu. Wszystko tonem zgorzkniałej ironii. Bardzo ich lubię, ale dziś miałem dość i w czasie obiadu w kantynie przejechałem się po moich kolegach. Jak przyszli Niemcy z markami okupacyjnymi, to było dobrze. Szybko przyzwyczaili się. Gdy przychodzą Anglicy z frankiem okupacyjnym, który na pewno jest więcej wart i posiada lepsze pokrycie, chociażby pokrycie silniejszego, to źle. A poza tym to zwyczajna ostrożność, bo inaczej chłopi żądaliby od razu dolara za jedno jajko i funta za funt masła.
A w ogóle, jeżeli jesteście zmęczeni i słabi, to powiedzcie po prostu, że rasa Latynów, do jakiej wy należycie, jest w pełnej dekadencji. I nie wygadujcie. A jeżeli wam się coś nie podoba, to starajcie się także przeciwdziałać. Gadaniem i ironią i esprit, nawet najlepszego gatunku, nie osiąga się niczego. Od 100 lat wszyscy was wyzyskują, z Anglikami na czele. A wy tylko potraficie gadać, żalić się, ronić łzy nad pauvre France. Trochę się uniosłem. Kaszturchał mnie pod stołem i byłem pewny, że skoczą na mnie. Tymczasem nic. I to mnie bardzo zmartwiło. Jak już wylądowali i widać, że mają wszystkie szanse utrzymania się, to mówią z pogardą, no, mieli 4 lata na przygotowanie się. Albo oni robią wojnę materiałem, a nie ludźmi, to nie sztuka. Nieraz z jakąś okrutną wyrazistością czuję w tym zachowaniu się coś, co przypomina pretensje starej i znakomitej aktorki, która zdaje sobie sprawę, że pewne role nie są już dla niej, ale nie umie przyznać się do tego sama przed sobą i przestawić się na inny repertuar, bardziej dla niej stosowny. Anglicy wzięli do niewoli w Normandii spory oddział tych szarych telefonistek niemieckich. Tych Niemek nie mogę znieść. Jeszcze bardziej niż Niemców.
14 czerwca 1944. Jem śniadanie i alarm. Po chwili ryk motorów nad dachami i obfite serie karabinów maszynowych. Dorwali jakiegoś Niemca i gonią go po dachach. Po kilku minutach grzmoty bomb gdzieś niedaleko. Zawsze boję się trochę o ten dworzec obok nas. O dworzec. Na wszelki wypadek idziemy do metra. Tam już pełno. Pod ścianą jakiś chłopczyk z pieskiem na rękach. Pytam go, czy jego piesek też się boi. Odpowiada mi z powagą: Monsieur, monsieur, niech pan patrzy, jak on drży. Po szynach gonią się dzieci i pokrzykują. Grupa młodych robotników i robotnic z fabryki obok rozsiadła się wokoło. Śmiechy, pocałunki. Dziewczęta siadają chłopcom na kolanach. Jeden pali papierosa i podaje dymka dalej. Dziewczęta parskają i krztuszą się.
Zabrałem ze sobą Machinisme et Philosophie Schilla. Aby przeciwdziałać złemu użytkowi wynalazków, Bacon odwołuje się w swoim Novum Organum do prostego rozsądku i świętej religii. Odwołuj się, biedny człowieku XX wieku, do prostego rozsądku i świętej religii, gdy rozsądek i religia należą już częściowo do pojęć prehistorycznych. W każdym razie rozsądek na pewno. Gruby, goliatyczny sklepikarz powraca ciągle do strzelaniny nad naszą dzielnicą. Jak usłyszałem, że oni tam w górze strzelają, pomyślałem sobie, ça va mal, i powiedziałem klientom, żeby wyszli. I za chwilę to samo. Jak usłyszałem... Szkoda, że go nie zastrzelili. A może to piekarz? Straszne. Tacy jak on są przekonani, że wojnę wygrywa się dla nich. Alarm skończył się o 10:00 i w kwadrans później pojechałem do fabryki. Na moście Austerlitz dwie kobiety rozstawiły sztalugi i najspokojniej malują odwieczny widok Sekwany i Notre Dame. Po tym długim alarmie, po grzmocie bomb i trzepocie walki powietrznej nad dachami, jest w tych sztalugach coś bezgranicznie uspokajającego. Mija mnie elegancki, czarny samochód półciężarowy firmy szampana Pommery Gregno, pełny grubych butelek. Narobił mi takiego smaku, że wstąpiłem do najbliższego bistra i wypiłem kieliszek musującego wina z lodu. Wieczorem słuchałem radia i złapałem jakąś audycję niemiecką, z której wynikało, że wskutek braku mydła rozpoczęto tam akcję pod hasłem Dreck ist nicht gefährlich. Jakiś profesor napisał w jakimś tygodniku medycznym, że czy matka położy spać dziecko brudne czy czyste, to dla zdrowia dziecka jest to zupełnie obojętne. Jaka szkoda, że takiej akcji nie rozpoczęto, kiedy byłem dzieckiem. To były męki z tym wieczornym myciem. Postanowiłem się odegrać i idę dziś spać, nie myjąc się. Dreck ist nicht gefährlich. O Boże, cóż to za naród.
15 czerwca 1944. Alarm. Wobec tego wyszedłem z naszej salle des fêtes i pojechałem do Bagneux, do parku. Z pobliskiego lotniska Villacoublay prysnęły na wszystkie strony niemieckie myśliwce. Uciekają po dachach. Leżę na trawie, która jest sucha i twarda, jak heblowiny. Znowu ani kropli deszczu i pogoda wspaniała. Powietrze tak przejrzyste, że widzę stąd wyraźnie Sacré-Cœur, oddalone o dobrych 15 kilometrów w linii powietrznej. Leżę i czytam takie krótkie studium o pani Hańskiej pod tytułem Cudzoziemka, napisane przez Polkę, Korwin-Piotrowską. Nie lubię tego podejścia do tematu. Pani Hańska zrobiona na eteryczno, co zresztą zupełnie nie wychodzi, bo wiadomo, że była właścicielką nie tylko rozległych włości, ale i okrągłości. Na 209 stronach jest tu wszystko. Kuligi, dożynki, Henewroński, Emir Rzewuski, Konfederacje, Filomaci, Filareci, Bigos, romantyzm itd. A w Neuchâtel był tylko pocałunek. Na wyspie, broń Boże, nic się nie stało, godzinki śpiewali. I Balzac przeczuwał, że jego związek z panią Hańską nie przyniesie im żadnych radości, nic prócz egzaltacji ducha. Kochali się w niebie mistycznym. Po co pisać takie rzeczy? Przecież ich spotkanie w Petersburgu w 1843 roku na pewno nie było takie mistyczne. Wracając z Petersburga do Paryża, Balzac zwiedza po drodze Drezno. Jest trochę rozczarowany i Drezno nie wywiera na nim spodziewanego wrażenia. I wtedy pisze: a więc trzeba będzie powrócić do Drezna z tobą, aby obrazy przemówiły do mnie. Oprócz kobiet Rubensa nic poza tym mnie nie wzruszyło, ponieważ jedynie kobiety Rubensa przypominały mi pewną Ewę. Nie przysięgam, czy ten ustęp listu brzmi dokładnie tak, ale przypominam sobie, że na pewno był w tym sensie. O ileż to wymowniejsze. Od razu widzi się panią Ewelinę. Jakie to naturalne, zrozumiałe i mile nie mistyczne.
Nie znam Rubensów drezdeńskich, ale przypuszczalnie nie są inne od wiedeńskich i tutejszych. Swoją drogą nie lubię Rubensa, malarz cielistych beleronów. To okropne, że gdy u nas pisze się monografię czy biografię czegokolwiek lub kogokolwiek, to nie pisze się o danej osobie. Opisywana osoba lub ruina jest tylko pretekstem do sprawy polskiej. Polska szpuntuje nam wszystko. I potem wychodzi z tego eteryczna pani Hańska, która w rzeczywistości ważyła na pewno 200 funtów. Koniec alarmu. Szkoda. Niemcy wracają na lotnisko po dachach. A ja myślę o Balzacu, o plotkach, które otaczały jego podróż. Mówiono, że car zapłacił mu za napisanie książki, która byłaby odpowiedzią i sprostowaniem paszkwilu Kustena o Rosji. Czasem można mieć zupełnie uchwytne uczucie absurdu i jakby przewinienia. Wskutek zbombardowania wszystkich mostów na Sekwanie cały nachszub niemiecki przechodzi przez Paryż. Patrzę na nich z przyjemnością, jak jadą spoceni i zmęczeni tam, na front. Miałbym ochotę podchodzić do tych stojących samochodów i mówić z niewinną minką: co sądzicie? Czy Balzac znał się na obrazach? I wykręcać się na pięcie, jak taki mały chłopak, co opowiada, że on ma zegarek, ehe, a ty nie masz, a... Znowu wszędzie ogonki. Suszymy chleb.